To fragment przyszłej trasy S osiem, widoczny na razie najlepiej z pociągu relacji Warszawa-Poznań. Tuż przy barwnych wiaduktach trwa asfaltowanie warstwą ścieralną kolejnej części obwodnicy. Ponad dziesięciokilometrowy odcinek od Powązek do Konotopy zostanie oddany prawdopodobnie pod koniec roku. Ta właśnie wykańczana jezdnia z ustawionymi latarniami spokojnie czekać będzie do dnia otwarcia. W przyszłości trasa ta znacznie odciąży miasto i zlikwiduje tak kłopotliwe dla ciężarówek i mieszkańców objazdy. Ponad stu trzydziestu zawodników z osiemnastu państw. Oprócz europejskiej czołówki stawili się sportowcy z Hongkongu, Malezji i Tajlandii. W Warszawie przez trzy dni najlepsi szermierze na wózkach toczyli zacięte boje w prestiżowym turnieju o szable Kilińskiego. To już dziesiąta edycja Pucharu Świata. Na szpady, szable i florety indywidualnie i drużynowo walczono z wielkim zaangażowaniem. W sumie rozdano szable Kilińskiego w trzynastu konkurencjach. Triumfatorem szpady w grupie A został Dariusz Pender. Możemy śmiało powiedzieć, że zapomnieliśmy już o zimie. Rekordowe upały skłaniają do odpoczynku przy warszawskich fontannach. Dziś kolejne miejsca, gdzie można zaznać trochę chłodu. Tu na Żoliborzu chłodzi wody pełen dzban. W Ogrodzie Saskim fontanna wielka, empirowa, zaprojektowana przez Henryka Marconiego, powstała w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku przy okazji zakładania pierwszej sieci wodociągowej. Wtedy też uruchomiono tę żeliwną również projektu Marconiego. Z krakowskiego przedmieścia przez lata przywędrowała tutaj, pod Kino Muranów. A te nowoczesne strugi na placu Piłsudskiego też dają ochłodę w upalne dni.
Psy kochamy. W sobotę i niedzielę na Stadionie Wojskowej Akademii Technicznej odbyła się międzynarodowa wystawa psów rasowych. Tłumnie przybyli najlepsi przyjaciele człowieka. Były konkursy i pokazy. Może nie wszystko wychodziło, ale chyba wszyscy świetnie się bawili. No i wyglądali rewelacyjnie. W Ursusie w ramach muzycznego lata plenerowy koncert jazzowy. W lipcu i sierpniu w parkach tej dzielnicy organizowane będą koncerty i przedstawienia. Wygodnie nad wodą będzie można obejrzeć i posłuchać jazzu, muzyki operetkowej i porywających rytmów etno. W taką pogodę nie wytrzymują konkurencji najlepsze sale koncertowe.
W W W kropka U M kropka warszawa kropka p l.